Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej z Izby z Piecem. Mam przyjemność kolejny raz gościć Państwa u siebie. Żałuję bardzo, że online, a nie na żywo, no ale mamy nadzieję, że pandemia się skończy i zawitacie do mnie, z czego się będę bardzo cieszyła. <clears throat> Mamy okres w tej chwili karnawału, czyli tak zwane starodawne zapusty. No więc chciałabym Państwu zaprezentować ciasto, które w tym okresie bardzo często króluje na naszych stołach. Są to róże karnawałowe z racji karnawału i z tego samego ciasta robimy faworki, czyli potocznie nazywane chrustem. Co potrzebujemy do przygotowania takiego ciasta na róże karnawałowe i faworki? No więc jest to mąka, jest to masło, cukier waniliowy, jajka, śmietana, cukier puder, marmolada i odrobina spirytusu. A po co ten spirytus? Po to, żeby nam to ciasto, jak wrzucimy na wrzący olej, bo potrzebny będzie również olej do smażenia, żeby nam nie wpijało tłuszczu. Ja Państwu pokażę, w jaki sposób możemy sporządzić takie ciasto na róże karnawałowe i faworki. No więc zaczynam. Pół kilograma mąki, to jest o pół kilograma. Do tego dokładamy cukier waniliowy. Do tego dokładamy masełko, masełka tak połowa kostki i to musimy drobno zsiekać. Kochani moi, mąkę mamy pięknie zsiekaną z masełkiem i z cukrem waniliowym i teraz będę dodawała kolejne składniki. No więc żółtka, a ma być ich na pół kilograma mąki około siedem żółtek, wrzucam do miseczki i będę te żółtka ucierała na tak zwany kogel-mogel z cukrem pudrem. Kochani moi, żółtka mamy przygotowane. Do tych siedmiu żółtek dokładamy około pół szklanki cukru pudru. Proszę bardzo. I teraz będę ucierała i będę robiła tak zwany kogel-mogel.
Szanowni Państwo, żółtka mamy utarte, podwoiły swoją objętość, pęcherzyki powietrza na pulchniuteńką masę. No więc teraz utarte żółteczka dodaję do mąki. Mamy żółteczka i do tych utartych żółtek teraz dodamy, kochani moi, dwie łyżki kwaśnej śmietany i dodamy spirytus i wyrobimy ciasto. Bardzo proszę. Dwie łyżki śmietany. A po co śmietana? Po to, żeby nam ciasto nie wysychało. I tutaj dolejemy spirytusu, żeby nie piło za dużo później oleju. I zarobimy ciasto. Ciasto ma mieć konsystencję pierogowego, czyli musi być twarde. Szanowni Państwo, bardzo ważna rzecz, że ciasto na chrust i róże karnawałowe musimy wyrabiać bardzo długo, aby wtłoczyć do niego bardzo dużą ilość powietrza. Powietrze trzeba wtłoczyć w ten oto sposób, że trzeba po prostu rzucać ciastem o stolnicę, to tak ze trzydzieści trzydzieści pięć razy, żeby chrust był chrupki i kruchy. Składniki mamy połączone w jedną całość. Ciasto ma konsystencję dosyć twardawą i teraz musimy wtłoczyć do niego dużą ilość powietrza. No więc moja babcia uczyła mnie w ten oto sposób, że trzeba uderzać ciastem o stolnicę tak około trzydzieści razy. Pobijaliśmy ciasto trzydzieści pięć razy uderzając o stolnicę. Ciasto uważam, że jest wyrobione, napowietrzone. Teraz będziemy wałkować. Będziemy wałkować bardzo, bardzo cieniutko. Jak najcieniej się da. I pokażę Państwu później, w jaki sposób będziemy formować róże karnawałowe i faworki. Ciasto mamy rozwałkowane bardzo, bardzo cieniusieńko. Proszę zobaczyć. I teraz pokażę, w jaki sposób robiło się kiedyś, dawno temu, tak zwane róże karnawałowe. Potrzebujemy do tego szklankę, literatkę i kieliszek, żeby obwód był od największego do najmniejszego. I proszę bardzo, wykrawam szklanką kółeczko. No więc już mam tutaj jedno.
Później literatką wykrawam kolejne kółeczko. Mamy kolejne. I kieliszkiem wykrawam kółeczko trzecie. Proszę zobaczyć, mamy trzy kółeczka. Od największego do najmniejszego. Później nadcinamy te kółeczka. O, tylko tak same koniuszki nadcinamy tutaj równiuteńko. Mamy wszystkie kółeczka ponadcinane, proszę sobie zobaczyć. I teraz białka, które nam zostały, będziemy smarować kółeczko białkiem. Przyłożymy mniejsze kółeczko i znowu posmarujemy białeczkiem, żeby nam się skleiło, i trzecie kółeczko i dociśniemy palcem. O, w ten oto sposób. I mamy już jedną różę gotową. Później będziemy wrzucać na gorący olej. Róże mamy już przygotowane, proszę zobaczyć. I teraz będę wrzucała na wrzący olej i będę smażyć. Róże nam się upiekły, proszę zobaczyć, jakie piękne. I tutaj na środeczek każdej różyczki nakładamy odrobinę marmoladki. Proszę bardzo. O, tu. I następna. I tak po kolei wszystkie dekorujemy marmoladą, a później posypiemy cukrem pudrem. Szanowni Państwo, w ten oto sposób wyglądają nasze róże karnawałowe. Uważam, że są piękne i tak też smakują i Państwu życzę również smacznego. Drugą rzeczą, którą sporządzamy z tego ciasta, są faworki, czyli inaczej potocznie mówiąc chrust. Ciasto również należy rozwałkować bardzo cieniutko. Gdy ciasto rozwałkujemy, tniemy wzdłuż i później z tego robimy tak zwane rąby, nadcinamy równiusieńko i później w środek każdego rąbu zrobimy takie nadcięcie. Proszę sobie zobaczyć tutaj takie nadcięcie. Później każdy kawałek chrustu bierzemy do ręki, mamy to nadcięcie, proszę zobaczyć, tu jest dziurka i przeplatamy koniuszki ciasta na drugą stronę. O, w ten oto sposób. Proszę bardzo.